Siemano Miedziowi, kolejny dzień w Słowenii przed nami. Nasi piłkarze już trenują tutaj na tym boisku za moimi plecami, a ja serdecznie zapraszam Was do krótkiej relacji z tego, co dzieje się u nas na miejscu. Zaczynamy!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 14, 15.
Potem ten brzuszek wytnij tylko.
Poprawimy.
Buty przyjeść. Brawo. Budowa brawo.
Jak?
Jeszcze głowę, Arek, daj.
Muszę uszy zatkać.
Daj głowę.
Takie buty ci odstawię.
Tak jest. Stop.
Co to za znacznik?
Co? To? Opaska kapitańska Legend.
Legend, tak.
Opaska Lewina. Słuchaj, na tym, na mango kupiłem.
Znajdujemy się przed salą konferencyjną, w której swoje zajęcia prowadzi właśnie Paweł Habrat. Zajrzymy tam z naszą kamerą i zobaczymy, co ciekawego się tam kryje.
To ćwiczenie to tak zwana siatka uwagowa. Ćwiczenie, które opiera się na bardzo prostym zadaniu znalezienia cyfr na takim układzie rozrzuconym.
Co ty robisz? Koncentruj się.
Marek już podglądał.
Jeszcze raz powtórzę.
Nieprawda.
5, 4, 3, 2, 1. Odkładamy długopisy.
Paweł, jesteśmy po zajęciach, dzisiaj zajęcia z koncentracji. Powiedz mi, co przede wszystkim tutaj chłopakom starałeś się przekazać, jakie treści i dlaczego jest to tak ważne dla piłkarzy?
Rozmawialiśmy o tym aspekcie, ponieważ niezmiernie istotnym elementem jest właśnie utrzymanie wysokiego poziomu koncentracji. Chciałbym, żeby zawodnicy wiedzieli nie tylko o takich założeniach teoretycznych, czym jest koncentracja, jak ją trenować, ale właśnie chciałem zwrócić uwagę na aspekt praktyczny tego, w jaki sposób wykorzystać to podczas treningu, ale również w jaki sposób taki wysoki poziom koncentracji utrzymać podczas meczu, kiedy dochodzi presja, kiedy dookoła jest dużo rzeczy, które mogą zakłócać właśnie uwagę zawodnika.
My z Zagłębiu za Twoją sprawą stawiamy mocno na te treningi mentalne. Powiedz mi, Ty ze swojej perspektywy widzisz, że warto jest rozwijać te treningi mentalne?
No przede wszystkim cieszę się bardzo, że coraz więcej zawodników korzysta z takiej pomocy na poziomie indywidualnym, ale też cieszę się, że tak są mocno zaangażowani w zajęcia zespołowe. Myślę, że jeśli odpowiednio poda się te wszystkie pojęcia, że uda się zainteresować tym tematem, okaże się, że nie tylko on jest ciekawy, ale przede wszystkim bardzo, bardzo potrzebny. Rzeczywiście jest tak, że na tym najwyższym poziomie przygotowanie coraz bardziej jest wyrównane, więc szukamy różnego rodzaju możliwości stworzenia przewagi. Uważam, że właśnie w głowie te rezerwy są zawsze największe.
Chłopaki, już się skończyły zajęcia.
Cieszę się, że mogę tutaj urodziny spędzić razem z wami. No i prezent, o którym rano mówiłem, udało się i go dostałem. I dziękuję bardzo.
Brawo, 1-0, brawo Arek!
Twój pierwszy obóz z pierwszą drużyną, jak wrażenia do tej pory?
Na razie pozytywne. Fajna grupa na pewno osób, wysokie umiejętności. No i powoli do przodu trzeba walczyć, trenować. Będzie dobrze.
Słyszałem, że jednak zdecydowałeś się i zgłosiłeś się do naszego miedziowego quizu. Jak tam przygotowania idą?
Na razie nie chcę zdradzać wszystkiego, ale powalczymy też, zobaczymy.
Trenujesz coś?
Nie, raczej.
Nie?
Nie.
<laughs> Dobra, super fajnie, dzięki. Trzymaj się.
Nie nagrywaj tego. A gwizdek jest, panie trenerze.
Trener ma gwizdek.
A nie ma... Czekaj, dyrektorze, czekaj!
A przed dyrektor tu strzela, a teraz proszę.
A to specjalnie zrobił, że tu chciałem i teraz zmienię.
A tak jak mówiliśmy, tak?
Tak jest, Tak.
Tak?
Ajde, Matis! Ale żartuje z nami. Bawi się z nami, Matis.
Dobra.
A już nie ma rewanżu. Nie ma rewanżu. Nie! Kurwa, wyczekał. Misio. Dawaj, znowu. A ja podpisałem kontrakt, nie mam co puszczać. To na koniec roku, na koniec sezonu. Wtedy będzie puszczać.
Dajesz, dajesz, Marcel. Twój pierwszy obóz, nie? Z Zagłębiem, z pierwszą drużyną.
Tak. Tak.
Opowiadaj, jak wrażenia po pierwszych 4 dniach?
Fajnie, pogoda dopisuje. Atmosferka fajna też.
Z kim w pokoju wylądowałeś?
<laughs> Z Michałem Matysem.
I jak?
No w porządku.
Daje pożyć, daje pospać?
Tak, Tak. <laughs> Czasami się kłócimy, nie? Ale Jest w porządku.
Tak?
No.
Pokaż swoje the best of.
Dobra, poczekaj, powoli.
Powoli, dobra, powoli.
Bo ty to tak zrobisz znowu, że ja będę źle wypadnę.
Nie, ja to w zwolnionym tempie zrobię.
Gdzieś tu był zamach na mnie. Te wszystkie katorki.
Co ty mu zrobiłeś, Kuba?
Nie, nic nie umiem, ale błagam, wyrzuć to.